Witam was bardzo serdecznie w kolejnej mapce Yellow.
Jak się nazywa?
Death of Dream Part 1.
Jej! No to możemy iść. Co to jest za ciało? Jak zwykle Dorotka coś popsuła, idziemy.
Jednak potrzebuję światła. Czemu od razu mnie oskarżasz? Jesteś niesprawiedliwy.
Ja wiem, że to ty. To jest gościu i safe.
Nie, bo ty.
Chyba ty.
Dorotka, zapamiętaj je wszystkie. Nie! Podawaj kody! Tu cyferek nie ma!
8901.
2, 3, 8.
Czekaj, kolej! 2,
O, otworzyło się.
3.
Możesz już wyjść.
Run. Usunęliście to, Dorotka usunęła.
Co?
Co usunęłam?
Jest usunięte?
No.
Nie, ja widziałem, jak to się otwiera.
Ta?
No.
No.
Ja nawet nic nie kliknąłem jeszcze.
Aha.
No.
Chyba na ten cyfr upośledzony. Dorotka nie psuj gry.
Sam psujesz.
Czemu?
Mech, zwalasz na mnie tylko.
No wiesz, tego się nie da kliknąć.
Co to za kościotrup tutaj?
Czemu umarłeś? Już wiem czemu.
Bo coś mnie chciało za... No właśnie. Dorotka, przestań.
On ma tam być?
O kurde.
Nie, zostaw go. Daj mu żyć.
O, chce mi rękę podać, widzisz? Nie dam mu ręki. A masz.
Co to jest? No,
They are always watching.
nic. No to idziemy dalej.
Jak się otwiera drzwi?
O, patrz, zamyka się. Co się dzieje?
No.
A nie, to się zgniata.
Ej, to się miażdży.
No bo mówię, że drzwi nie ma.
To what the fuck, jej.
Ktoś usunął drzwi.
Ja ich nie usuwałem.
Odsuń się, Dorotka, odsuń się szybko, odsuń się. Szybko.
Krzesło tam daj. Zmiażdży je? Żyć. Nie ma...
Patrz, patrzymy na to są te programy na YouTubie.
Tak.
No.
<laughs> Dawaj ten safe. Otwieraj mi go. To pomieszczenie było otwarte?
Nie przypominam sobie w ogóle tego pomieszczenia.
Dorotka, help. Dorotka.
Where are you?
Dorotko. Oła.
Where are you?
Dorotka, otwieraj. Kiblu.
Zginiemy.
Zginiemy tu. Dorotka.
Where are you? Idę do kibla.
No
A tu?
otwieraj to.
Czekaj, jak to tworzyć? Turn around now.
Nie wiem.
Chcielibyśmy to wiedzieć.
Water can be deadly.
Klikaj te drzwi.
O, bo to broń pali.
No wiem, że to pali.
To jest kwas jakiś? O, już przestaje.
Tak.
Kurde, próbuję.
Spada.
Może Dorotka coś robi.
Nie.
Albo to miało tylko do pewnego poziomu się zapełnić i
Ja jestem tutaj w tym. Przebieralni, tak? Byliście.
No my przed drzwiami jesteśmy, no.
Lol, czemu was tam zamknęło?
To jest duża wanna.
Jezu, jaki jumpscare, się przestraszyłam.
Hej, wyjdź. Wolność.
Jak wy tam weszliście w ogóle? Co tu się dzieje?
A tu co jest?
Właśnie się otworzyły drzwi.
To było zamknięte wcześniej.
Tak.
O!
Musieliście tam wejść chyba, nie wiem.
O, aha.
A, stąd można było patrzeć.
<laughs> Dorotka mogę sobie patrzeć, giniemy.
Nie, nie mogła, bo to było zamknięte.
Super! To jest najlepsze, co można robić w życiu. Patrzcie, jak ktoś cierpi.
Coś tu jest w ogóle?
Tam coś działa za tym.
No te tekstury są takie dziwne, nie?
Te.
No.
Jak gąbki akustyczne.
Trzeba się dostać tam.
No i kolory gąbek akustycznych na ścianach.
No jak? Chyba że kto zostało otwarte, to gdzieś jest wejście.
Czekaj. Now you see what I see. Super, fajnie.
Zniszczmy wszystko i tyle.
To było? Nie, to jest koniec.
The end.
The end.
Koniec. I tu się pożegnamy.
Jest
Można drugiego obrazu usunąć?
zniknął. Trzeba w inne miejsce postawić. Trzeba w inne miejsce postawić.
Dobra, to dam tu.
Chcę powiedzieć, skąd ten dźwięk dochodzi.
Za ścianą. Za ścianą.
No. Ja ci nie wierzę. Ja ci nie wierzę.
Dobrze.
Zawsze.
Dobrze.
Komentujcie, to nie tu.
To by było na tyle.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniacie, patrzeć, pa i na razie.
Norko.
Żegnałem się i w ogóle. Dobra, pa. No. Teraz sobie jeszcze tutaj pomaluję daszek. I gotowe. No.